Cześć, nazywam się Mateusz Hurkała i mam przyjemność zaprosić Was na spacer po Biłgoraju. Właśnie znajdujemy się przed Zespołem Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Dlaczego tu jesteśmy? Zaraz się dowiecie. To tu niesamowici ludzie realizują innowacyjny projekt zatytułowany Wypromuj siebie. Jaki mamy cel? Chcemy pokazać nasze miasto jako rynek pracy i możliwości rozwoju swoich pasji. W tym celu utworzyliśmy specjalne grupy operacyjne. Każda z nich przedstawi możliwości, jakie oferuje Biłgoraj z punktu widzenia innej branży. Poznajmy je.
Autorem i pomysłodawcą projektu jest Paweł Jednacz. To on zainspirował nas do tego, abyśmy już teraz zastanowili się nad swoją przyszłością.
Opracowałem pomysł na projekt, którego celem jest przeciwdziałanie migracji młodych ludzi do innych miast i za granicę. W ramach projektu zaangażowaliśmy 10 osób, 10 uczniów technikum, którzy przygotowali wspólnie z ekipą techniczną film dokumentalny, który ma na celu pokazanie, co oferuje miasto, jeżeli chodzi o rynek pracy i instytucje, w których można realizować swój wolny czas.
Sprawdźmy zatem, jakie możliwości ma przed sobą młody biłgorajanin posiadający wiedzę i umiejętności z zakresu fryzjerstwa, organizacji reklamy, żywienia oraz kelnerstwa. Realizacji tego zadania podjęło się 10 uczniów. Martyna, Alicja, Jacek, Karol, Diana, Mikołaj, Gabriela, Dominika, Patryk oraz ja, Mateusz. Zostaliśmy podzieleni na 5 grup dwuosobowych, po jednej grupie lektorskiej i techniczno-montażowej oraz 3 grupy reporterskie.
Uważam, że nauczanie we współczesnej szkole powinno mieć charakter innowacyjny, a możliwość wzięcia udziału w tym projekcie, w filmie, który powstaje, daje takie możliwości. Pokazuje możliwości odnalezienia się na rynku pracy naszych uczniów, pokazuje zawody, w których kształcimy, pokazuje zapotrzebowanie dla tych zawodów na lokalnym rynku pracy, ale co najważniejsze, daje możliwość pokazania, zaprezentowania się naszym uczniom, pokazania, co potrafią, ale również zdobycia przez nich nowych umiejętności.
Cześć, co ciekawego robicie?
Cześć, właśnie montujemy film z uroczystości w naszej szkole.
Oto pierwsza grupa reporterska prezentująca branżę organizacja reklamy.
Diana i Mikołaj zbadają rynek pracy w zawodzie technika organizacji reklamy. W tym celu udadzą się do dwóch firm z tej branży, aby poznać oczekiwania pracodawcy względem przyszłych pracowników.
Czym zajmuje się wasza agencja reklamowa?
Generalnie robi reklamę zewnętrzną firmom. Reklama może być różna, różne są zlecenia. Czasami są to tylko wizytówki, pieczątki, czasami szyldy, oklejamy auta, oklejamy całe witryny.
Jakie warunki powinna mieć osoba do pracy w reklamie?
Najlepiej, żeby była przystojna i wysoka. <laughs> Żarcik. Do pracy w reklamie potrzebujemy ludzi, którzy są pierwsze kreatywni, po drugie pracowici. Tych kreatywnych nam potrzeba od strony tego pierwszego kontaktu z klientem. Kiedy musimy wysłuchać tego, co klient chce. Tych pracowitych, najlepiej z doświadczeniem, potrzeba nam już na produkcji, kiedy po prostu trzeba mozolnie te fajne projekty wdrażać w życie.
Większą szansę na zatrudnienie ma osoba doświadczona czy młoda, pomysłowa?
Niekoniecznie to musi być ktoś z doświadczeniem. Młodość daje fajne efekty, bo daje fajne, świeże pomysły.
By bliżej poznać warsztat pracy przyszłych techników reklamy, udamy się również do firmy Another View Studio prowadzonej przez pana Marcina. Spróbujemy dowiedzieć się, co zainspirowało właściciela do jej utworzenia właśnie w Biłgoraju. Postaramy się zdobyć informacje na temat branży reklamowej i jej funkcjonowania.
Jakie cechy powinna posiadać osoba pracująca w branży reklamowej?
Wydaje mi się, że jeżeli powiem, że kreatywność, to będzie to bardzo oczywista odpowiedź. Każdy jest w jakiś sposób kreatywny, mniej lub bardziej. To jest kwestia narzędzi, które wykorzystujemy, żeby tą kreatywność pobudzić. Natomiast najważniejszą cechą dla mnie jest zdolność do uczenia się, do zdobywania nowych umiejętności. Branża reklamowa to bardzo dynamiczna dziedzina, gdzie zmiany zachodzą często z miesiąca na miesiąc i nawet jeżeli nam się wydaje, że dzisiaj coś umiemy, to jutro będziemy musieli umieć coś innego.
Wymagana jest ciągła praca przy komputerze?
Myślę, że gdybym miał określić proporcje, to byłoby to 20 do 80, gdzie 80% czasu spędzamy przy komputerze. Ale trzeba pamiętać, że te 20% czasu spędzanych na planach zdjęciowych podczas nagrywania to jest naprawdę bardzo, bardzo intensywny i ciekawy czas, kiedy wsiadamy do samochodu, pakujemy sprzęt i często podróżujemy po Polsce czy też po różnych krajach zagranicznych. Mamy okazję spotykać niesamowitych ludzi, brać udział w bardzo ciekawych projektach.
A czym współcześnie jest reklama?
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba się zastanowić przede wszystkim, gdzie współcześni odbiorcy dzisiaj patrzą się najwięcej. Jeżeli jedziemy komunikacją miejską, ludzie patrzą się w telefon. Już nawet dochodzi do tego, że stojąc, czekając na przejściu na czerwonym świetle, ludzie patrzą się w telefon. Więc moim zdaniem współczesna reklama jest dzisiaj na urządzeniach przenośnych.
W Biłgoraju, jak w każdym mieście powiatowym, funkcjonuje Powiatowy Urząd Pracy. Pomaga w znalezieniu zatrudnienia, założeniu własnej firmy, udziela informacji, w jaki sposób można utrzymywać dotacje na prowadzenie własnej działalności gospodarczej. W Powiatowym Urzędzie Pracy działa Centrum Aktywizacji Zawodowej realizujące cztery podstawowe usługi rynku pracy: pośrednictwo pracy, poradnictwo zawodowe, pomoc w aktywnym poszukiwaniu pracy dla bezrobotnych i organizacja szkoleń.
W powiecie biłgorajskim funkcjonuje na rynku 24 firmy w obszarze reklamy. Te firmy na rynku rozwijają się, rozszerzają zakres swoich usług, świadczą usługi nie tylko w powiecie, ale również nawiązują współpracę z firmami zlokalizowanymi w dużych ośrodkach miejskich.
Słyszałem, że przygotowujesz się do pracy w mediach. A wiesz, że Biłgorajskie Centrum Kultury ma swoje studio telewizyjne? Chciałabyś się zobaczyć?
Pewnie.
To chodźmy. Znajdujemy się w sercu Biłgorajskiej Telewizji Kablowej razem z panią Gabrielą. Co było inspiracją do powiązania swojej pracy z mediami?
Inspiracji szukać muszę w odległym czasie, gdzieś 20 lat temu. I no na pewno tą główną inspiracją to jest taka ciekawość świata, gdzie no zawsze ona jakoś była ze mną. Bez względu na to, czy się mieszka w Białymstoku, w Białowieży, w Ostrołęce czy w Biłgoraju, to jak się czegoś bardzo chce, jestem o tym głęboko przekonana, jak się w coś wierzy, że to się uda, no to to przychodzi do nas.
Jakie są mocne strony, które przydadzą się w tej pracy?
Taka otwartość, prawda? Bo tak naprawdę nie wiemy, co nas spotka każdego dnia, co się wydarzy. To jest chęć poznawania i chęć uczenia się tak naprawdę każdego dnia.
Jak u pani wygląda typowy dzień w pracy?
Trudno mi powiedzieć, jak wygląda typowy dzień w pracy dziennikarskiej, bo raczej są rzeczy, których nie da się zaplanować, bo my codziennie wyjeżdżamy na jakieś nagrania, na jakieś materiały. Mamy programy w każdą sobotę, w każdy poniedziałek mamy kolegium, spotykamy się i planujemy mniej więcej, co chcemy zrobić w ciągu tygodnia.
Biłgorajskie Centrum Kultury organizuje wiele różnych imprez kulturalnych. Prowadzi kino i galerię. Wydaje także gazetę samorządową Tanew.
Jeżeli ktoś ma jakieś pasje twórcze, artystyczne, to ja wszystkich bardzo chętnie zapraszam do Biłgorajskiego Centrum Kultury. Tutaj można się realizować. Jeżeli ktoś kocha taniec, to może uczęszczać na zajęcia grupy tańca towarzyskiego Miłośnicy Tańca. Jeżeli taniec ludowy, to do grupy folklorystycznej Pokolenia. Jeżeli na przykład jego zainteresowania związane są z teatrem, również zapraszam na zajęcia Teatru Poezji i Piosenki, czy sceny amatora, czy do klubu recytatora.
Poznajmy kolejną branżę – fryzjerstwo.
Gabriela i Dominika to przyszłe fryzjerki. Technikum ukończą za 2 lata. Zobaczmy już dziś, czy o pracę dla nich w tej branży będzie łatwo. To nie tylko zawód, ale przede wszystkim pasja, zaangażowanie i sposób na życie. To fach, który należy pokochać, aby czerpać z niego pełną satysfakcję. Najlepsi fryzjerzy pracują w teatrach lub filmie i są stylistami w firmach reklamowych.
O zawodzie fryzjera porozmawiamy dzisiaj z panią Katarzyną Rak, właścicielką salonu fryzjerskiego. Co mogę zrobić już teraz, jeśli marzę o zawodzie fryzjera?
Przede wszystkim zadbać o zdrowie fizyczne, bo w tej pracy jest potrzebny zdrowy kręgosłup. Śledzić portale społecznościowe z nowymi trendami.
Tym razem znajdujemy się w drugim salonie fryzjerskim u pani Violetty Błaszczyk. Komunikacja w tym zawodzie jest bardzo ważna. Dlaczego?
Klienci, którzy tutaj przychodzą, nie do końca zawsze wiedzą, czego oczekują od nas, więc my musimy tak naprawdę się dowiedzieć, czego chcą i co im tak naprawdę pomoże.
Powiatowy Urząd Pracy prowadzi współpracę z ponad 140 podmiotami gospodarczymi w branży fryzjerstwo.
Gabriela realizuje swoje pasje nie tylko jako przyszły fryzjer, ale także jako fotograf amator. Fotografią zaczęła się interesować, gdy po raz pierwszy obejrzała stare, rodzinne zdjęcia.
Gabrysiu, czy Twoim zdaniem w Biłgoraju jest możliwe rozwijanie swoich zainteresowań?
Jednym z takich miejsc jest właśnie Młodzieżowy Dom Kultury, gdzie można rozwijać wiele swoich pasji.
Skąd czerpiesz inspirację?
Moją największą inspiracją jest świat. Fotografia to nie tylko piękne zdjęcia. To też uczucia, emocje, do których chcemy wracać i to zawsze chciałam robić.
Dlaczego akurat fryzjerstwo i fotografia?
Fotografia, bo jest to coś, czym interesowałam się od dawna. Fryzjerstwo również sprawia mi satysfakcję, a w dzisiejszej dobie mogę łączyć oba te zawody ze względu na to, że co jest lepszą reklamą dla fryzjera niż piękne zdjęcie estetycznej fryzury.
Spróbujcie odgadnąć, jaką branżę zaprezentujemy teraz.
I niedzieli pewnej z rana, choć nie było to w zwyczaju, rzekł: zjem obiad w Biłgoraju, bo podobno Biłgorajki warzą pyszne zalewajki. Podstawą zdrowia człowieka jest aktywność fizyczna i prawidłowe żywienie. Mateusz będzie w przyszłości technikiem żywienia i usług gastronomicznych, a jego kolega Patryk kelnerem. Nie ma lepszego sposobu na research rynku pracy niż wizyta w restauracjach.
Znajdujemy się w restauracji Country. Razem ze mną jest dziś właścicielka lokalu, pani Joanna. Proszę powiedzieć, jak wygląda praca kucharza i reszty załogi w takim lokalu na co dzień?
Przede wszystkim praca na pełnoetatowych stanowiskach naszych pracowników wygląda tak, że ludzie pracują w dwóch zespołach w systemie zmianowym. Bardzo sobie cenią możliwość elastycznego ustalania grafika, zwłaszcza uczniowie i studenci pracujący u nas dorywczo.
Często młodym ludziom wydaje się, że praca w gastronomii wiąże się z dużym wysiłkiem, z dużą liczbą godzin. Jak wygląda to od kuchni?
Ludzie młodzi, którzy przychodzą do nas pracować, nie są rzucani na tak zwaną głęboką wodę. Zawsze dajemy im na początek te prace, które według nas są najłatwiejsze, żeby pozwolić im wkręcić się w to, co tutaj robimy, żeby to polubili. Wydaje nam się, że będzie to dla nich zachęcające i dzięki temu zostaną.
Kelnerzy pracują w restauracjach, hotelach, firmach cateringowych. Zajmują się nakrywaniem do stołów, serwowaniem potraw i napojów różnymi technikami. Sporządzają je w obecności gości z wykorzystaniem nowoczesnych trendów gastronomicznych. Wiedzą, jak doradzić i udzielać gościom informacji na temat podawanych potraw. Dzięki nim gość czuje się wyjątkowo. Sprawdźmy, jak to wygląda na przykładzie restauracji Grand Beef w Biłgoraju.
Jest ze mną menadżer tego obiektu Marek Dziduch. Powiedz, Marku, dla kogo jest ta praca?
Przede wszystkim, że dla ludzi, którzy cenią sobie pracę z ludźmi.
Co cechuje dobrego kelnera?
Myślę, że dobry kelner cechuje się tym, iż powinien mieć dobrą aparycję. To przede wszystkim wysoka kultura osobista. No i moim zdaniem myślę, że znajomość języków obcych, ze względu na to, że coraz częściej do nas przyjeżdżają ludzie z zagranicy.
Co należy do twoich codziennych obowiązków? Jaki jest zakres, jeżeli chodzi o pracę kelnera?
No wszystko się zaczyna tak naprawdę, gdy klient wchodzi do restauracji, tak? Podaje karty, kuchnia przekazuje mi informację, co dzisiaj na przykład trzeba polecić, tak? Mamy dania główne, tak? Gdzie klient tak naprawdę może też zmodyfikować to danie główne. Na przykład chce wymienić jeden dodatek za drugi. Też pytamy się na przykład, czy wszystko smakuje, czy wszystko jest w porządku, tak? Praca kelnera też polega na tym, że musimy wszystko to przygotować, tak? Szkło musi być tak naprawdę wypolerowane, sztućce muszą być wypolerowane.
W Biłgoraju jest wiele restauracji oferujących usługę kelnerską. Czy ciężko jest ubiegać się o takie stanowisko?
Myślę, że nie, znaczy to przede wszystkim zależy od swojego doświadczenia, tak? Jeżeli chcesz, wiadomo, iść do jakiejś bardziej renomowanej pracy i pracować jako kelner, musisz mieć też większe doświadczenie, tak? A jak większe doświadczenie, tym większa wiedza. Mógłbym wyjechać gdzieś dalej, ale trzyma mnie tutaj rodzina tak naprawdę, tak? Tutaj mieszkam, tutaj żyję i tak naprawdę no nie chcę stąd wyjeżdżać i tu mi się dobrze pracuje.
Na przestrzeni ubiegłego roku mieliśmy ponad 30 ofert pracy w zawodzie kelner i były to oferty pracy w związku z tworzeniem nowych miejsc pracy, jak również z naturalną rotacją pracowników, bo dzisiaj młodzi ludzie często zmieniają firmy, szukają lepszych warunków zatrudnienia.
Wróćmy na chwilę do Mateusza, który opowie nam o swoim sposobie na dobre oceny.
Nauka przychodzi mi łatwiej, dlatego że lubię sport, głównie kolarstwo i bieganie. Jest w Biłgoraju miejsce, gdzie można potrenować. Sprawdźmy zatem, jak wygląda oferta ośrodka sportu i rekreacji.
Myślę, że te starsze osoby, które chciałyby zostać w Biłgoraju, byłyby zainteresowane na pewno zajęciami takimi szeroko pojętej rekreacji ruchowej. Mamy między innymi zajęcia Insanity, zajęcia, które prowadzą również kluby sportowe, takie jak Znicz Biłgoraj, jak MKS Biłgoraj, jak Łada Biłgoraj, więc myślę, każdy ktoś, kto chce w jakikolwiek sposób działać jakoś ruchowo, ma szansę u nas zaistnieć. Myślę, że mamy szeroką ofertę.
Przedstawię Wam koleżankę z mojej szkoły, która trenuje podnoszenie ciężarów. Agnieszka zdobyła złoty medal podczas Mistrzostw Polski w Piekarach Śląskich oraz stanęła na trzecim stopniu podium podczas Mistrzostw Europy w Mediolanie. Agnieszko, uczysz się w szkole gastronomicznej. Skąd ten wybór, skoro interesujesz się sportem?
Ponieważ dietetyka i żywienie jest bardzo ważne w sporcie, na każdych zawodach muszę być w określonej kategorii wagowej.
W jaki sposób przygotowujesz się do najważniejszych imprez w sezonie?
Jeżdżę na kadry wojewódzkie, jak i kadry narodowe, ale również przygotowuję się z trenerem tutaj w klubie w Biłgoraju.
Jak w przyszłości zamierzasz połączyć podnoszenie ciężarów z gastronomią, której uczysz się dziś w szkole?
Chciałabym być trenerką podnoszenia ciężarów, cały czas oczywiście ćwicząc i układając diety dla osób, które też chciałyby poprawić swoją kondycję.
Na koniec odwiedzimy gospodarzy miasta i powiatu. Po ukończeniu szkoły chcemy zostać w Biłgoraju. Dowiedzmy się, czy możemy być spokojni o warunki życia i pracy w przyszłości.
Dlaczego warto zostać w Biłgoraju? Bo jest tutaj najniższe bezrobocie w województwie lubelskim, bo jest tutaj bardzo dobry dostęp do dóbr kultury, bo jest znakomita baza sportowa i rekreacyjna, bo wyremontowane zostały wszystkie drogi, Bo nie trzeba tracić godziny czy dwie, aby dojechać do pracy i z niej wrócić.
Miasto Biłgoraj, jak i powiat biłgorajski jest to miejsce, w którym od zawsze, tak było, to jest uwarunkowanie historyczne, że od zawsze świetnie rozwijała się przedsiębiorczość. Tutaj ludzie generalnie są bardzo, powiedzmy, kreatywni, szukają źródeł utrzymania w różny sposób, dlatego ta przedsiębiorczość i ta różnego typu działalności gospodarcze zawsze tutaj w sposób szczególny się rozwijały. Młodzi ludzie, którzy kończą technika, szkoły średnie, niewątpliwie dostrzegą to i dzięki ich pomysłom, dzięki ich możliwościom rozwojowym ta prężność w mieście Biłgoraju, jak i w całym powiecie będzie coraz większa.
Absolwenci szkół z mniejszych miast często nie znają możliwości zatrudnienia w swoim mieście. Dlatego w poszukiwaniu pracy wyjeżdżają do większych miast i za granicę. Ważne, żeby uświadomili sobie, że w miejscu ich zamieszkania też są duże szanse na znalezienie atrakcyjnej pracy. Tylko trzeba odpowiednio rozpracować swoje miasto. Temu miał służyć nasz film.
Zawsze trzeba kalkulować, czy lepiej pojechać do Warszawy i cały dzień spędzić w pracy, żeby zarobić o 1000 zł więcej, czy może bardziej opłaca się zarobić mniej, ale za to żyć pełnią życia.
Więcej informacji na stronie wypromujsiebie.eu.